Przyszła do nas paczka od widza, od widza Tomasza. E, my mniej więcej wiemy, co tam się znajduje, ale otworzymy ją razem z wami.
Czyli to jest tak zwana paczka od widza dla widzów.
Tak.
Surprise, surprise!
O. Taka torebunia, a tutaj kto?
Kto to jest? Oh my god. Teodor, czy ty to widziałeś?
Kto to jest?
O Jezu, znam tych ludzi, znam tych ludzi, znam te mordeczki.
No i tutaj są koszuleczki z naszymi wizerunkami. Są niebieskie. Są i białe z takim logo, bo mamy różne, mamy różnego rodzaju loga. Tutaj mamy na żółtym tle. Jesteśmy w czwórkę. Tutaj jesteśmy tak rozłożeni w kółku. To nie jest dla ciebie, Teodor.
No to nie, no szkoda. Ale o.
I tutaj każdy z nas tak, jest osobno.
Personalizowane koszulki. To dawaj, ja się zaraz ubierę to.
Okay, otworzymy może mnie. Haha.
No, no bombastyko.
Fajna?
Elegancka.
<laughs>
A ja, a ja mam też taką koszulkę?
No jak będziesz wyglądał?
A ja mam taką koszulkę? Tam jestem? No i taką koszulkę chcę mieć. Jak nie ma, to ja muszę taką mieć.
Jakbyście chcieli namiar na takie koszulki, to wam dam namiar na Tomka, bo właśnie on się zajmuje takimi rzeczami. Jakbyście chcieli sobie coś takiego zrobić, to wam polecam, bo naprawdę dobry.
No i my od dziś będziemy wchodzić w takich koszulkach.
Tak, teraz to już będzie nas, nasz znak rozpoznawczy. I bardzo Ci dziękujemy, Tomku. Miła niespodzianka, znaczy niespodzianka, bo nie wiedzieliśmy, jak on to zrobi, co zrobi. Wiedzieliśmy, że użyje naszego logo, ale nie wiedzieliśmy, co on tam wykona. I także bardzo, bardzo dziękujemy. Teraz na zakupy będziemy chodzić tak.
Tak. To więc jak zobaczycie taką panią w takiej torbie, to wiedzcie, że to my.
Dzisiaj stałam na pasach, pojechałam do pracy i miałam słuchawki na uszach i słyszę: halo, halo, co dziś robimy? Ja tak patrzę i macha do mnie pan z samochodu, świetny kanał! I krzyczy tak. <laughs> Się spieszyłam, ale było to miłe, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, nie wiem, jak ma pan na imię, ale bardzo mi było miło. <laughs> Dobra, to my to sobie rozpakujemy i pewnie się widzimy na dalszym etapie odcinka.
No i jak? Jak wam się podoba? Ładnie wyglądam? No koszulka trochę opięta, ale wiecie, ostatnio przypakowałem trochę na tej siłowni. Tu mam siłownię. <laughs> Jak te batoniki.
Nieprawda.
<laughs> Ale jest ciężka budowa, to zostaje zrzucone. No świetna. Zobaczcie, jaka w ogóle, nie wiem czy widzicie, jaka to jest jakość, nie?
Dobra jakość, nie?
Już sam nadruk, ale w ogóle wykonanie. A ja powiem wam szczerze, pracowałem przez chwilę w, w drukarni z odzieżowej i o drukowaniu coś wiem. I to mogę powiedzieć, że jakość jest zaje.
No, fajne, naprawdę.
Naprawdę, bardzo fajne. Pięknie. Będziemy teraz chodzić w każdym odcinku, jak, chyba że będziemy się brudzić, to będzie ich szkoda, ale będzie nasz znak rozpoznawczy, także prima sort. Witam was serdecznie w kolejnym wideo. Zaskakująco fajnie dziś wyglądam, proszę zobaczcie, nowa koszulka, nowy ja, biel i proszę bardzo, cztery mordeczki, jedna nawet taka włochata, albo nawet więcej niż jedna. Słuchajcie, dziś znajdujemy się przed naszą posesją, ale dlaczego jesteśmy przed naszą posesją? Nie dlatego, że Teodor musi zrobić siku i kupę, <laughs> bo to już robił. Znajdujemy się przed posesją, bo dziś do szefowej przyjechał transport. To nie byle jaki transport, bo sześciotonowy. Sześć ton Dalmatyńczyków, proszę państwa. Dziś przyjechał do szefowej z pobliskiej kopalni, pewnie nie, ale z, z hurtu sprzedaży kamienia. Proszę, zobaczcie. Szefowa do swoich kwiatków zamówiła sobie sześć ton kamienia. Na razie sześć ton. Miejmy nadzieję, że wystarczy, bo to dziadostwo drogie, ale naj, i tak najtańsze, nie? Kamień dalmatyńczyk. Nie wiem, z czego on się składa, ale generalnie charakteryzuje się tym, że jest taki, no taki wciapki jak dalmatyńczyk, nie? Jak takie psy od Cruelly Demon, co teraz można obejrzeć sobie w kinie. Emma Watson. Pozdrawiam, zapraszam serdecznie do oglądania, jak nas Emma ogląda, a wy <laughs> możecie iść do, do kina, żeby ją zobaczyć, nie? Wiecie, ręka rękę myje, nie? E, no i tak, mamy sześć ton kamienia. Kamień płaciliśmy po trzysta złotych za tonę, ale może dało radę trochę taniej. Generalnie u nas w okolicy to, to, to takie są ceny, nie? Ale za sześć dych chyba nam przywieźli, nie? Więc zamówiliśmy od...
Pięć.
za pięć dych.
Tak.
O, to był upust. E, no to widzicie. E, kamień braliśmy ze Zgierza?
Z Konstantynowa.
Z Konstantynowa. E, tak więc e, takie info. Jakby ktoś chciał, to szefowa tam da namiar, nie? E, tak więc trzysta złotych tona, zamówiliśmy od razu sześć ton, prawdopodobnie braknie, ale no trudno, to się dowiezie. Albo nie, jak się spukamy. I do czego będziemy wykorzystywać ten kamień? Kamień będziemy sobie wykorzystywać do obłożenia naszych drzewek. Wiem, wielu z was pisało, żebyśmy tego nie robili, bo te biedne drzewka się ugotują.
Ale one będą się gotować na nasze życzenie. Niech się cieszą, że szefowa zamówiła w miarę jasny ten kamień, a nie czarny. E, to może jakoś przeżyją. E, kory szefowa nie chciała z racji na to, że po prostu no, no, no nie i, i tyle. I bardziej jej się podobał kamień. Tak więc e, kamień pójdzie na nasze tuje, ale też pójdzie tutaj w ten pas pomiędzy naszą furtką i pomiędzy naszym wejściem. Zakupiliśmy sobie dodatkowo jeszcze w szkółce Denis i syn. Pozdrawiamy pana Krzysia, bo w ogóle to się okazało, że, że właściciel taki bluesowy, kozacki to jest pan Krzysio, nie? Także pozdrawiamy, jak nas ogląda. Zamówiliśmy sobie, zakupiliśmy jeszcze sobie trochę traw ozdobnych, tak więc będziemy sobie tutaj je wysadzać i obsypywać kamieniem. To pójdzie w tuje, to pójdzie też tam do nas na rabatę i zobaczymy, ile nam tego starczy, to się gdzieś tam porozsypuje. Ale teraz chodźcie, pokażę wam, co u nas rośnie i można za darmo zrobić sobie piękną dekorację ogrodu. Moi drodzy, znajdujemy się na polu nieopodal naszego e, pięknego domku, tak nieskromnie powiem. I ostatnio wyprowadzając misia na spacer, zauważyłem, że tutaj rosną takie piękne kępy trawy. I tak, trawa wygląda normalnie, jakby była rodem ze szkółki. Brakuje jej tylko doniczki i ceny dziesięć zeta za sztukę. I jakby ktoś miał coś takiego, zobaczcie, podchodzimy ze szpadlem, wykopujemy, proszę, taką kępkę, to widać, że to kępkowo rośnie. Tutaj zobaczcie sobie, jeszcze jedna taka trawa, już taka strzelista, zaczynają jej te pióra wychodzić. I taką kępkę możemy sobie wykopać legalnie, za darmo, przenieść gdzieś na rabatę, obsypać kamyczkiem i cieszyć się, e, cieszyć się piękną dekoracją naszego ogrodu. O, proszę bardzo, majster już jedną nam taką kępkę e, wyciągnął. Ja e, zaryzykuję i powiem, że prawdopodobnie jest to jakaś kostrzewa, aczkolwiek nie jestem, wiecie, tam specjalistą.
Nie, kostrzewa to taka mała w kulce.
No to jest to jakaś trawa, nie? Uważaj, misio. I takie coś możemy sobie wyłożyć. No my niestety, albo też stety, mamy już zakupione trawy, tak więc te zostawiamy tutaj, niech sobie ładnie rosną. A już niedługo będą się mienić kolorami, chyba. <laughs> I przechodzimy do e, ułożenia naszego kamienia. Zaczniemy wykładać ten kamień z tyłu na rabacie przy naszym tarasie i zobaczymy, jak te roślinki, które już są, będą się prezentować już w nowej odsłonie. Moi drodzy, znajdujemy się już na rabacie. Już tutaj żeśmy poprzygotowywali, powywalali jakieś chwasty, nie chwasty, tak jak nam Teodor, uspokój się.
Teddy!
Tak jak nam żeście doradzili przy trawach ozdobnych i nie tylko, troszeczkę żeśmy tą włókninę pościągali, żeby rośliny miały szansę się rozrosnąć. Patrzcie, jak ładnie stipa rośnie.
Chodź.
E, tutaj nawodnienie żeśmy też sobie przybili, już poprowadzili tak jak trzeba. Ciekawe, czy to nam przeżyje, bo to jest z marketu. Te generalnie...
To nie jest z marketu, to jest od ogrodnika.
Aha, to, to przepraszam, to, to jest od ogrodnika. Um, ale nie wiemy, co to jest za odmiana. Ale te lawendki tutaj, zobaczcie. O, mimo tego, że dziubuś je tam czasami podleje, to zobaczcie, że zaczęły już kurcze wypuszczać kwiatki i ładnie to zaczyna wyglądać. To jest jakaś tam lawenda drobnolistna czy coś. No nieważne, ale nie my o kwiatach dzisiaj, tylko o kamieniach. Tak więc majster już naładował pierwszy ładunek. Sypuj. Byłbym za tym, żeby to rozsypać ręcznie.
No, też mi się tak wydaje.
Dobra.
No już mi się zaczyna podobać.
Jedziemy dalej. Generalnie tu możecie na filmie zobaczyć, że niektóre te kamyki są takie szare, ale rozmawialiśmy, znaczy się szefowa rozmawiała z panem dostawcą, który nam tutaj to dowiózł i te kamienie po prostu trzeba przepłukać wodą i po tym jak się to przepłucze wodą, to wtedy ten nalot zejdzie i kamyczek będzie o taki piękniusi. A co do tego, że ponoć ten kamień już po sezonie będzie właśnie tak brzydko wyglądał, to słuchajcie, będzie ku temu okazja, żeby nagrać film zatytułowany Jak wyczyścić kamień ozdobny. I są już nawet na to patenty, tak więc słuchajcie, jak będziecie razem z nami do tego czasu, to będzie okazja, żeby to testować. No a teraz co? Rękawiczki. No i rozsypujemy sobie ten nasz kamyczek i robimy tutaj naprawdę piękny klimat.
Freedom, I never had the chance to run. Leave behind the said and done. Figure out what's to come. Reasons, all the bigger things I can't ignore. I'm not getting what I came here for. Gotta get ahead of something more. So I think I found a new way out, way beyond a shadow of doubt. 'Cause I
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Warto było dla takiego efektu to zrobić. To jest to, co tkwiło w mojej głowie już od kilku miesięcy. I właśnie tak ma to wszystko wyglądać. Tuje mają wyglądać tak yy, miskanty i platany. Tu ma tak być, ma być tak z przodu. Mam nadzieję, że tych sześciu ton wystarczy, chociaż nie wiem. <laughs>
Nie, to Teodor ci przyniesie w zębach.
Tak, Teodorek, przyniesiesz mi?
Zobaczcie, jak to ładnie teraz się prezentuje na tle tego szarego kamyka, ta zieleń. Jak to wszystko zacznie tak kwitnąć, no to będzie pięknie.
Kontrastować.
Ja jestem bardzo zadowolona, na dzisiaj kończymy, jutro robimy resztę, bo, bo tak, bo już jest wieczór. I trzeba kończyć i odpocząć.